Zostań naszym patronem już dziś, link w opisie filmu. Dziękujemy za dołożenie cegiełki do realizacji kolejnych wypraw. Nasi patroni z serwisu Patronite, dołącz do nich i ty.
Siemanko, witam was w opuszczonej rezydencji. Obiekt jest bardzo mega, z tego co widziałem wcześniej. I będziemy sobie zwiedzać za chwilę, eksplorować coraz ciekawsze miejsca. Bo tak jak mówiłem, widziałem szybciej obiekt, no i robi wrażenie. Co tutaj mamy? Saunę. Jak się nie mylę, tak? Tak, sauna. Piecyk jeszcze. Tam dalej co mamy? Nic nie mamy. Tak, sauna nawet tutaj mamy napisane do ustawienia. No już tutaj ktoś chyba majstrował. Albo mi się wydaje. Tam nie będziemy się wciskać, bo nie wiemy, czy coś jest. Obiekt jest naprawdę duży. To trochę nam zejdzie czas na eksplorację. Łazieneczka z praleczką. Umywalki i sedesik. Strasznie olejem śmierdzi tutaj. Może z tego pieca? Ciężko mi powiedzieć. Ale odór jest fest. A nie, tutaj są baniaki, zobaczcie. Ale duże, spore. A idziemy dalej. Tutaj jak widać, ktoś próbował już ratować, zabezpieczać. Tutaj o, leży po rurkach. Już ktoś się dobiera.
Tutaj o, zobaczcie, jak rurki pocięte. To tak na pewno nie było. No dostęp do obiektu jest bardzo łatwy. A to tak się dzieje. Jakiś pies, okienko, zobaczcie. Wszędzie prawie powybijane z opcją wejścia. Co? Lodóweczka, bardzo ciekawa. A trzeba było sobie napoik jeszcze zrobić. Choineczki. dwieście dwa. Możliwe, że było dwa tysiące dwa albo dwa tysiące dwanaście. dwa tysiące dwadzieścia, nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Barek taki tutaj mamy. Idziemy dalej. No zobaczcie. Tu kolejny ktoś się ratował, zabezpieczał. Żyrandol, bardzo ładny. Idziemy dalej. dwa tysiące to było. Tutaj mamy dwa tysiące. Jakąś szarfę. Tam u góry jest Marcin bodajże, chodzi, zdjęcia robi. Ale pajęczyna. Nie wiem, czy to będzie widać w kamerce. Nie, chyba nie widać. Zacznijmy od ustawienia temperatury. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty listopad. Gazetka. Zobaczcie na to. Jakie meble. Mebelki z jakimiś zdobieniami. I stolik także. Mega, co? Kominek. Bardzo ładna komoda. Zegar.
Przepiękny zegar. To już urwane, obciążniki są. Łańcuszek wisi. Piękny zegar. I bardzo ładne zdobienia ma. Tu do kominka ktoś narzucał. Kubeczków, nie kubeczków, gazet. Kieliszki na tacy. Kwiatki na stole i wódka. Także bardzo ładna szafa, ale już komuś się nudziło i musiał pozbijać szkło. A jak widać, palili sobie. Takie miejsca dewastować. Masakra. Też uszkodzone, ale bardzo piękne. Zaszczeki, żyrandol piękny. Zdobieniowy. Ściany. Co tutaj mamy? Kuchnię chyba. Tak, wygląda mi to na kuchnię. Tak, jest to kuchnia. Jak widać. Płyta indukcyjna już została nogi widać. Niedobrze. A czy w szafeczkach coś się zachowało? Coś nie coś tak. Tak, produkty jakieś są. Kawa rozpuszczana w słoiczku widać. Tutaj mamy primę kawę. Może nam się uda rok zobaczyć na niej. Mm. Nie widzę. Ciężko mi powiedzieć, bo nie wiem, gdzie na tej kawie rok się znajduje. A jest. czwarty luty, dwa, yy, grudzień dwa tysiące piętnasty. Czyli osiem latek po terminie. No już trochę jest.
Klimat jakby gościnny. Na jakieś konferencje albo coś. Stolik pełno krzesełek. Bardzo ładną komodę także z lusterkiem. Zobaczcie. A bo to była taka jadalnia tutaj. Ciężko mi powiedzieć, bo nie wiem, do kogo rezydencja należała. No trudno. I czujka ruchu uszkodzona, jak widać. Toaletka z łazienką, kabina prysznicowa, sedesik i wanna. Jeszcze ręcznik wisi się zachował. A w tym pomieszczeniu byliśmy tutaj. Dobra, idziemy dalej. Szafa duża. Z ubraniami. Łopaty do odśnieżania, szpadel i kurtki. Jakieś bluzy. Kurtka ze skóry, jak widać. Tutaj znowu się komuś nudziło. Zobaczcie, jaki salon piękny. Meksyk. Zobaczcie. Tutaj była już jakaś popijała, widać. Się bawili zapałkami. Gnoje. Balantajs. W ogóle przepraszam za wyrażenie, ale inaczej nie potrafię. Bardzo ładny segment. Zobaczcie na całej ścianie. Pięknie. Pięknie to wygląda. W ogóle tapeta zdobienia ściany. Fotele także tutaj są z pięknymi zdobieniami. Zobaczcie. Pięknie to wygląda.
Mega salon. Jak to musiało kiedyś wyglądać, co? No tutaj mamy bodajże telewizor, jak się nie mylę. Jakiś zabudowany. Kieliszki jeszcze na tacy. Tak, jest to telewizor. Thomson. Mega, co? Idziemy dalej wtedy. Nowy rok. No, no można powiedzieć, że jest nowy. Dopiero co się zaczął maj, mamy teraz. Majóweczka aktualnie, w majówkę wam to nagrywam. Toaletka. Zobaczcie, jakie żarandole. Jeden i drugi. Idziemy do góry teraz. Tu chyba nie było nic już po lewej. Nie, nie ma. Krzesełko na schodach. To jest ostatnie piętro?
Mhm. Ostatnie i śmierdzące.
Mhm. <laughs> A to tylko łóżeczko. W takim przedsionku. Tutaj, tutaj.
Nic nie ma.
Nie ma? Tam są jakieś przejścia jeszcze?
A, nie ma przejścia.
A nie ma.
Nie.
Szafeczka z lusterkiem. Krzesełka niepoukładane. Krzesełka. I daszek. O, to jest ta tapeta, co tam widzieliście na ścianach. I to jest materiał? A to nie jest papier. To jest takie jakby gumowe, zamszowe, co jest wyłożone tam w salonach.
Tu też pusto, nie? A nie, to jest to łoże.
Tu jedynie coś jest, ale...
Dobra. Pewnie kiedyś jeszcze był baldachim jakiś. A mi się wydaje. Też pusto.
Mhm.
Mhm. O fuj. Fotele. Mhm. Jaki zapach. Szafeczka jakby toaletka. A co tu mamy? Wannę. A w wannie niespodzianka. A to taki zapach. O jeny, strasznie. O, zobaczcie, jakiś nadajnik leży. Wywalony. Toaletka. Farba. I to jest ta farba, która jest na ścianie. Szkatułeczka. Kominek do świeczki. I piękne łoże. Tak, że komuś się nudziło. Pełno wosku. Puszka tam od piwa. Fuj. No i ta ściana w tej farbie. Brak słów. I kufer. I ostatnie pomieszczenie. Prysznic. I umywalka oraz sedesik. Dobra, to na tyle z tej wyprawy. Lecę jakieś zdjęcie zrobić i widzimy się za tydzień na kolejnej wyprawie.